To jest jakiś po prostu kompletny odlot. To jest danie, na które zawsze wracamy. Cześć! Dla tych z Was, którzy jeszcze mnie nie znają, ja się nazywam Szymon Dudek i właśnie jesteśmy przed hotelem Copernicus w Toruniu, a od wczoraj już legalnie możemy zjeść w środku w restauracjach i takie okazje zdecydowanie trzeba celebrować i postanowiłem, że z tej okazji zabiorę Was razem ze sobą na premierę nowej karty restauracji Salt. Zapraszam, chodźcie! Klasyka, kolejny raz pokazuję to miejsce, ale dzisiaj specjalna okazja, bo to premiera nowej karty stworzonej przez Dawida Wojciechowskiego i jestem super ciekawy, bo tak naprawdę widziałem kilka przecieków na Instagramie i zapowiada się super smacznie. Dobra, dania zamówione, pozostało nam chwilkę zaczekać, ale tak się cieszę. Tak się cieszę, że już jesteśmy w środku. Myślałem, że nie dożyjemy tych czasów. Zaczynamy od przystawki i co my tutaj mamy? Jest to gęś, czyli sezonowany półgęsek, do tego pate z gęsi, czerwona cebula, ciasto kujawskie. Tego jestem bardzo ciekawy, bo jeszcze nie miałem z tym styczności. I piernik, oczywiście kujawy, akcent totalnie toruński, piernik. Spoko, mamy półgęsek, półgęsek doskonale znam już z Salt, z kilku wizyt, robią go sami, robią go super. Na tym pate, czyli po prostu taki francuski pasztet, delikatny, no przyjemny, przyjemny, mega przyjemny, lekko kwaskowy i super jest to, że po prostu to jest całe wykorzystanie gąski, bo do pate możemy dać wszystko, ale sztuką jest, żeby zrobić, żeby to było po prostu smaczne, a w tym przypadku tak jest. Do tego mamy to ciasto kujawskie. Ciasto kujawskie nieco przypomina mi brioszkę, ale z takimi palonymi smakami, prawdopodobnie przez to opalenie, które widzicie. I jest jeszcze konfitowana cebulka. Na pewno fani mięsnych kąsków się nie zawiodą. Druga przystawka to tatar wołowy i do tego mamy chipsy ziemniaczane. Są też marynowane cebulki, jest żółtko oczywiście i grzybki shimeji. I w środku musztarda francuska, czyli doprawienie całkowite, nic więcej nie musimy dorzucać. Aha, i jako dodatek mamy jeszcze masło czosnkowe i pieczywo. W ogóle super jest to w tym tatarze. Jest taki całkiem inny od tych, które zazwyczaj się spotka, bo jest taki soczysty, taki mokry i przez to jednocześnie staje się mega delikatny. Jeżeli chodzi o doprawienie, to no wiadomo, to jest klasyczek. Mamy cebulkę, mamy ogórka, jest jajko, więc normalna sprawa, ale co jest innego, to to, że mam wrażenie, że on jest taki super wilgotny, super mokry i jakby to mięso było Przez to, że jest takie świeże, to po prostu rozpływa się, tak, to przez to, że jest takie świeże, to po prostu rozpływa się w ustach i jednocześnie to doprawienie jest dosyć delikatne.
Rozpływa się w ustach.
No wiadomo, nie jest to jakby smak dla fanów takich ostrych, pikantnych aromatów, ale niczego mu nie brakuje i taka forma jest po prostu inna i myślę, że fajnie jest się zapoznać po prostu z interpretacją szefa kuchni odnośnie tatara i zjeść coś innego niż na przykład w domu albo w innych miejscach po prostu. I kolejna przystawka to przegrzebki z majonezem ostrygowym, salsą z cebuli, mango, pomidorów i kaparami. Generalnie jak zobaczyłem, że w menu są przegrzebki, to nawet sekundę się nie zastanawiałem, bo uwielbiam. I one są zrobione w punkt, tylko lewa, prawa, sekunda dosłownie i one są gotowe. Także one były pyszne, idealne.
Idealne.
Także one były idealne. Do tego ten majonez ostrygowy w połączeniu z salsą, come on, to zrobiło tak pyszny sosik. Od razu mi się przypominają takie śródziemnomorskie obiady albo kolacje raczej, jedzone przy morzu. Pycha. I ostatnia przystawka na dzisiaj to seler, czyli pozycja wegańska i jest to tempeh, do tego bób, groszek, papier ryżowy z ziołami i seler właśnie wcześniej wspomniany. I jak widzieliście, dużo na tym talerzu się działo. To taka idealna przystawka dla wegan, bo jest ciekawa, jest inna, to nie jest taki klasyk na zasadzie, nie wiem, miks sałat albo frytki, tylko jest ciekawie. Smażony tempeh, pieczony seler, dużo smaków pakowanego w formie dodatków, jak ten chociażby groszek czy granat i zioła z ogrodu. W ogóle ciekawą formą jest też ten chrupiący papier ryżowy, w którym zatopione są właśnie ogrodowe zioła. Spoko. Jakbym był weganinem, zamawiałbym. Jak nie jestem, to wybrałbym szczerze mówiąc inne przystawki, ale i tak ekstra. I po przystawkach czas na zupę. I zamówiliśmy zupę krem z pokrzywy, do tego jest pire ziemniaczane, jest sezonowany boczek, suszone żółtko, jajko, kilka różnych warzyw i jeszcze zioła z ogrodu. I ta zupa jest przede wszystkim taka, taka błoga w smaku, jest tak przyjemna. Delikatny posmak tej pokrzywy i te dodatki, które wzmacniają smak. Jest pire ziemniaczane, pyszne pire, ten boczek, który podbija te ziółka gdzieś tam i suszone żółtko, uwielbiam suszone żółtko i no jest to super smacznie. Jeszcze nigdy nie jadłem zupy z pokrzywy, ale ten krem smakował nieco jak takie połączenie kremu z brokuła, groszku i właśnie pokrzywy. Patrzcie, kiedyś pokrzywy biło się patykami, a dzisiaj się je. Taka zmiana czasów. I mamy jeszcze sałatkę Cezar i w porównaniu do poprzedniej karty jedyny twist, jaki tutaj mamy, to jajko mole, które jest obtoczone jeszcze w panierce z pistacji, ale jeżeli jesteście jej ciekawi, to zapraszam do wcześniejszego filmiku z tej właśnie restauracji.
Ale powiem Wam tylko, że to jest danie, na które zawsze wracamy. I przechodzimy do dań głównych. Zaczynamy od polika wołowego z dodatkiem gratin warzywnego. Jest jeszcze pieróg z twarogiem, czyli taki pieróg ziemniaczany, warzywa i sos musztardowy. I polik ma formę takiego prostokąta, dlatego że jest sprasowany i można dzięki temu nadać mu kształt. Jest delikatny, mega delikatny i pyszny. I to jest do tej pory chyba mój faworyt, bo to jest mnóstwo smaku, ten polik taki rozpływający się w ustach, do tego gratin warzywne, które też było w zupie, tak swoją drogą. I ten pieróg, ja nie mam pojęcia, jak oni go ugotowali, bo on jest nafaszerowany twarogiem i tworzy taką idealną kompozycję takiej słoności, mocnego smaku sosu musztardowego, lekkiego kwasu z tego twarogu i takiego delikatnego ciasta, no i warzywka. Sezonowe warzywka, pyszne. Kolejne danie to pstrąg łososiowy z zielenicy z dodatkiem fenkułu. Jest też surimi, kalarepa, por, fenkuł, nori i sos kaparowy, a także kalarepa. No co ja Ci mogę powiedzieć? No chrupiąca rybka z chrupiącą skórką, w środku delikatna i odpowiednio doprawiona. Fajne są te dodatki, które no podbijają to wszystko, to domowe surimi. Podoba mi się, że jest wpleciona w każde danie niemalże ideologia zero waste i tak podobnie tutaj, dzięki zrobieniu tego surimi nie mamy żadnych odpadów z ryby, a smaczny kąsek. Jest gotowany por zamknięty w tej takiej mozaice jakby, bardzo spoko. Majonez przeciągający smak i taka świeżutka kalarepa, fajne, fajne. Dla mnie to jest danie kolejne, które po prostu jest pycha, no i ciężko mi tutaj powiedzieć coś negatywnego, bo to jest smaczne. Bardzo smaczne. I ostatnia pozycja to opcja wegetariańska, a mianowicie kopytka z dodatkiem pieczonych warzyw. Mamy tutaj marchewkę, cukinię, kukurydzę, pietruszkę, szparagi czy buraka chociażby. I co bardzo ciekawe i nadające smaku, warzywny demi-glace. I to jest taka opcja, która dla mnie, jedzącego mięsa, spokojnie wystarczy, jest po prostu pyszna. Jak miałbym ochotę na warzywa i kopytka, które uwielbiam, to wjeżdżam właśnie w takie danie. I super opcją jest to, być może tego nie jedliście w domu albo nie jedliście w restauracjach, to są poprzypalane warzywa. Poprzypalane warzywa dają zupełnie inny smak niż naturalnie. To wydobywa jakiś taki wewnętrznie ukryty aromat, coś, co po prostu podbija i podkręca i daje zupełnie ich inny obraz. Do tego ten warzywny demi-glace, który po prostu spaja całość i aż chce się na koniec wylizywać talerz. I udało się dotrzeć do tej najsłodszej części kolacji, a właściwie obiadu kolacji, czyli do deserów. I na początek zamówiliśmy mille feuille truskawkowe i tutaj mamy krem waniliowy, galaretkę truskawkową i watę cukrową, ale ja już widzę, że tutaj jest dużo, dużo więcej słodkich rzeczy, także zabieram się za jedzenie i zaraz do Was wracam. I ten deser to jest jakiś po prostu kompletny odlot, to jest tyle techniki smaków, że to jest szok. Mamy tutaj galaretkę, jest krem, jest ciasto francuskie, wata cukrowa, chipsy, chrupki, no Czysty hedonizm, po prostu to jest deser, na który trzeba tutaj przyjechać. Ja jestem w szoku, że to jest takie tanie. I drugi, ostatni już deser to szarlotka. I mamy tutaj oczywiście jabłko, jest kruszonka cynamonowa, wanilia i lody jabłkowe. I szarlotka serwowana jest w takiej formie zdekonstruowanej i mamy tutaj lody jabłkowe, obok są jabłka w takiej okrągłej formie, które są ułożone na ciasteczkach super, arcymaślanych wręcz ciasteczkach i taki krem, a w środku jest jeszcze mus rodzynkowy, także no niemożliwy deser. Niemożliwy, wygląda pięknie, tak minimalistycznie i jednocześnie ten każdy element jest taki bardzo jabłkowy i w całości to tworzy właśnie taką formę jakby takiej szarlotki, ale no po prostu bardzo jabłkowy deser z zastosowaniem różnych technik. Ja jestem w szoku, co tu się dzisiaj odstawia. No i niestety nadszedł koniec tej pięknej kulinarnej przygody. Widać, że kuchnia nie marnowała czasu podczas zamknięcia i powiedziałbym, że to menu jest nadzwyczaj smaczne, ale też z drugiej strony tak nie jest, bo tutaj po prostu regularnie jest pysznie i o co tu dużo mówić? Jak będziecie w okolicy, to was namawiam, szczerze was namawiam, wpadajcie, bo jest co jeść. Oczywiście w karcie zostało jeszcze dużo rzeczy nieodkrytych, także to zostawiam wam i mam nadzieję, że widzimy się niedługo. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!